Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wspomnienie Matki Bożej, Królowej Różańca Świętego, pierwotnie nazywało się wspomnieniem Matki Bożej Zwycięskiej. To papież Pius V, dominikanin z pochodzenia religijnego, przynależący najpierw do Zgromadzenia Dominikańskiego przed wyborem na papieża. Po bitwie pod Lepanto, w czasie której w sposób szczególny chrześcijaństwo wzywało opieki Najświętszej Maryi Panny za pośrednictwem różańca, ten właśnie papież ustanowił wspomnienie Matki Bożej Różańcowej, pierwotnie Matki Bożej Zwycięskiej. Otóż w tym kontekście w październiku, kiedy odmawiamy tajemnice różańcowe, rozważając tajemnicę życia Pana Jezusa, życia Najświętszej Maryi Panny, staje przed naszymi oczyma konieczność walki. Walki nade wszystko i przede wszystkim duchowej. Walki ze złem, ze złymi przekonaniami, ze złymi czynami, ze złymi myślami. A tych złych myśli, złych pragnień, złych czynów wynikających z złych pragnień jest bardzo dużo. Zresztą nie trzeba ich tutaj wyliczać. Nasze sumienie doskonale nam mówi, kiedy czynimy zło i ilekroć czynimy zło, to zło nas wewnętrznie niszczy i zniewala. Dlatego modlimy się na różańcu dzisiaj w sposób szczególny i w całym miesiącu październiku z prośbą o podejmowanie walki duchowej, przede wszystkim walki duchowej, która prowadzi do wolności wewnętrznej. Dopiero wolność od grzechu i życie zgodnie z Bożymi przykazaniami, zgodnie z wolą Bożą, prowadzi do wolności zewnętrznej. Człowiek wewnętrznie wolny zawsze będzie żył, pracował i myślał zgodnie z kategoriami wolności, a wolność przecież zakorzeniona jest w samym Bogu. Jest to dar Pana Boga. Wolność bowiem, jak mówił Jan Paweł II, jakkolwiek jest darem Bożym, nie zdobywa się raz na zawsze, lecz trzeba ją codziennie na nowo odkrywać i codziennie na nowo stawać do walki o wolność, walki ze złym duchem, walki z naszą grzesznością, walki z naszymi złymi myślami, a przede wszystkim również walki z zewnętrznym światem, którego książę, jak wiemy, usiłuje na różny sposób przeszkodzić nam w drodze do zbawienia. Niech Najświętsza Maryja Panna, Królowa Różańca Świętego, dopomoże nam w podejmowaniu na co dzień tej koniecznej walki, która rozpoczyna się gdzieś i trwa na dnie naszego serca.